No, siemanko, szanowanko, z tej strony Domi and welcome back to Subway Surfer. Dokładnie, moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny w ten horrorek, który ma bardzo dziwną muzykę, ale to jest Subway Surfer, czyli jest to, moi drodzy, horrorek Subway Surfers. Jeżeli chcecie więcej takich horrorków, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Subway Surfer, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Subway, a ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Filip, Kaperski oraz Lila, za te trzy piękne fanarty bądź też memy. Pozdrawiam! No a teraz idziemy na walkę z Hektorem!
Juniorku uciekatorku, uważaj na inspektora Hektora, bo on widzi, jaką masz fajną koszulkę, więc pewnie ci ją zedrze z klatki piersiowej, lol.
Lecimy z tym, bebe! Dobrze, moi drodzy, ja klikam teraz tutaj, moi drodzy, Start the Game i jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie znowu na tych torach. I kogo my tutaj mamy? Mamy tutaj, moi drodzy, Mario. Siemanko, Mario!
It's me, Mario.
Okej, spoko. Mamy tutaj jakieś komentarze. LOL, my childhood games are becoming horror. Czyli że teraz to będzie horror. No way we got Subway Surfer horror game before GTA 6.
This developer looks tired.
Okej, ten deweloper wygląda na zmęczonego, a tamten to jest It's Me Mario. Co on tutaj ogląda? Co? O, dostałem od niego gitarę. Czemu dostałem od niego gitarę? Czy ja mogę Mario uderzyć? Nie, ale chyba mogę. Nie, tutaj nic nie możemy zrobić. Dobra. Tutaj w ogóle widzę, że będziemy potrzebowali jakieś coinsy.
This is Claw Machine. Of course I need money for use it.
No oczywiście, że potrzebujesz na to pieniążki. Moi drodzy, my teraz tutaj będziemy musieli szukać tych pieniążków, ponieważ mamy tutaj kolejny komentarz, a jest to. A, zdobyłem coina za to! Co on tutaj napisał? Dwie gwiazdki. The speed of the game is too fast, the speed of the train is too fast, the speed of the character is too high and game lags. If there are fix, it could be a better game. No jak to? No przecież wszystko normalnie działa. Tu już jest wszystko git. Dobra, czyli ja muszę przeczytać te komentarze. Okej. I za to otrzymujemy, moi drodzy, pieniążki. Mamy tu teraz tutaj kolejne. Snawki YouTube, very, very good game, hope the chapter 2. W ogóle wydaje mi się, że twórca napisał, że już pracuje nad chapterem trzecim, dlatego też może. O, co? Dlatego też możecie się już za niedługo tego spodziewać. I love this game and I'm the first to rate yes. You are not first, but <laughs> thanks, jak mu odpisał. Ten, co tutaj robi, tańcuje. Siema. Czy ja od ciebie coś dostanę? Nie, ale wydaje mi się, że to jest muzyczka z Subway Surfers. Nah, they use AI voice that is so lazy. To jest takie, no, że im się po prostu nie chciało pracować, dlatego cały czas tutaj.
Need help to get out of the Matrix?
Okej, czy musisz się wydostać z Matrixa? Kto to w ogóle jest tutaj? Nie wiem. W każdym razie mamy kolejny komentarz. Exciting and scary game, you're exciting. Okej, dobra, następnie mamy tutaj zombie jakiś. Czy on mnie zje? Nie, on mnie tutaj nie zje. W każdym razie idziemy przeczytać kolejny komentarz. This developer is 3 years old. Developer ma 3 latka. Na serio? <laughs> Na serio?
The game available on Android, iOS, and web version on itch.io.
Okej. Web version jest on itch.io.
All music generated by AI. Don't be afraid of copyright.
Don't be afraid of copyright. Subscribe or die. O, dostaliśmy jeszcze od niego jakiś pieniążek. Dobrze, moi drodzy, mamy 9 pieniążków i dzięki temu, iż je teraz zdobyliśmy, to ja sobie teraz pójdę do tej claw machine, czyli do tej maszyny, która wyciąga jakieś zabawki i wydaje mi się, że 9 przedmiotów musimy tutaj zdobyć. Okej, jedno... Nie. Słuchawki. Mamy słuchawki, nie wiem, czy ich możemy użyć, na razie nie. Wydaje mi się, że te postacie, które tam się znajdują, to one będą musieli je używać. Tamten na przykład słucham... Co tu jest jakiś... O nie, kurczak. Przecież jak ja komuś tego kurczaka dam, to wtedy znowu kurczak się pojawi i nas zje. I to będzie taka troszeczkę lipa. Dobra, mamy teraz sobie, tutaj mamy hand. Dostaliśmy jakąś łapkę. Czy ja w ogóle będę miał tyle miejsca, żeby to wszystko tutaj ogarnąć, żeby to wszystko... Mydło. No dobra, nie będzie, że mamy mydło. Kogoś tutaj będziemy najprawdopodobniej musieli umyć. Następnie losujemy, okej, jakąś tabletkę, więc wydaje mi się, że to będzie potrzebne temu gościowi, który jest niby w Matrixie, no bo jest to tabletka, prawda? Następnie mamy gamepada i najprawdopodobniej będzie to musiał dostać Mario, żeby skoczył, żeby uderzył w ten pieniążek chyba. Mamy też Nokię. Telefon. Nie wiem, komu to będzie potrzebne, ale za chwileczkę się dowiemy. Dobra, mamy też jakiś wrench. Spanner to się nazywa i mamy, moi drodzy, ostatni pieniążek i jest to ogórek, z tego co mi się wydaje. Dobra, mamy ogórka, no i co teraz? Czekajcie, damy tutaj It's Me Mario, joypada, nie działa, no to damy mu headphones, chicken, hand, soap, pill, phone, spanner mu chyba dałem. A, no przecież, bo to jest Mario! Dlatego on potrzebował teraz ten przedmiot, żeby... No, okej, dobra. Ten jest chyba gamepad potrzebny. Nie, headphones, chicken, hand, soap. On potrzebował mydło? Dlaczego on potrzebował mydło?
Subway Surf może zjeść ostrego kebaba, nic się go nie stanie.
Okej. Od Michał Star. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Co oni tam cały czas gadają? Ten potrzebuje headphones na 1,000,000%. Widzicie? Mówiłem wam, że potrzebuje headphones. Ten potrzebuje pill, no bo on jest w Matrixie. Zombie potrzebuje rękę, bo on nie ma ręki, widzę. I mam jeszcze ogórka. A, to już wystarczy, okej.
Co to jest? Co to jest? Oh my god. Brawo.
Okay. That was too epic.
Okej. <laughs> To było za ekscytujące. Dobra, idzie. O Jezu, dobra, zaczynamy, moi drodzy.
Oh shit.
Here we go again.
Here we go again.
Dobra, widzę już numer 4. Czekaj, on robi raz, dwa i mogę Dobra, to jest wszystko losowe. Moi drodzy, musimy kliknąć restart i teraz patrzcie. Dobra, raz, dwa, trzy. A jak się cyfra pojawi, dopiero wtedy mogę chyba iść. 5. Tu nic nie ma. <laughs> 5, 2. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. 5, 2. Okej, lecimy. 5, 2. Muszę zapamiętać. Ojejku, ja tutaj zapomniałem, że tutaj się nic może nie pojawić. Dobra, 5, 2, 8. 5, 2, 8. No, dawaj, <laughs> 5, 2, 8. Tutaj znowu nic nie ma. 5, 2, 8. 5, 2, 8, 1. 5, 2, 8, 1. 5, 2, 8, 1, 5. 5, 2, 8, 1, 5. 5, 2, 8, 1, 5. 5, 2, 8, 1, 5. Nawet tutaj nie naciskam, bo znowu na mnie jakaś Nokia spadnie. 5, 2, 8, 2, 8, 5, 1? Wrong code. I tak muszę nacisnąć. A nic się nie stało, bo zapomniałem tego kodu teraz. Ale ja tak czy siak chciałem jednak zobaczyć, co tutaj będzie. A ja muszę zapamiętać sobie teraz tutaj te wszystkie cyfry po raz kolejny. 6, 6, 5, 2, 6, 6. Napisz koniecznie w komentarzu 6, 5, 2, 6, 6. 6, 5, 2, 6, 6. Let's go. Okej, mamy correct.
Oh, finally.
No i wszystko.
I already thought I would never get through it.
Myślałem, że już nigdy przez to nie przejdę. Co my teraz tutaj... Okej, co my tutaj mamy teraz?
Looks like a wagon's graveyard.
<laughs> Wygląda jak cmentarzysko wagonów. Dobra, potrzebujemy, moi drodzy, 4 kluczyki. Ja sobie w ogóle muszę tutaj sensitivity ustawić na maksa, nie? Bo tu się tak gra, że to jest po prostu niemożliwe. Co my tutaj mamy? Okej. Czyli tego tutaj nie możemy otworzyć. Tu jest jakiś tak... Aha, czy to jest... Okej, tu był jakiś a la Kermit. Okej. Tu jest to i tu jest to. Dobra, już wiem, o co w tym chodzi. Czekaj, ja muszę tędy przejść. Bo my, moi drodzy... Dobra. A czemu się kura teraz pojawiła? Ja myślałem, że my pieniążek za to zdobędziemy, a jednak nie. Więc o co w tym chodzi? Czy ja znowu muszę... Okej, dobra, czyli tego nie możemy...
Czyli tego nie możemy otwierać. Tego srebrnego otworzyć nie możemy, bo wtedy pojawi się kura. A my potrzebujemy, moi drodzy, pieniążek. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj jest Kermit, a tutaj kto jest? Shrek! Shrek się pojawił, oh my god. Dobra, tam jest Kermit, tam jest Shrek.
Looks like a wagon's graveyard.
Tego nie mogę, więc nawet tutaj nie będę szukał nic innego, bo wydaje mi się, że to będzie tu dokładnie, widzicie? I by znowu się kurak pojawił, więc moi drodzy, bierzemy tego ala Kermita. Dobra, tu jest ten, to jest Pepe Frog chyba, nie? A nie Kermit. A nie, bo są dwa. To czekaj, co my tutaj mamy ciekawego? Tu jest ten i tu był chyba ten, nie? Dokładnie, mamy. No i co? A i zdobywamy za to pieniążek. Ale że Shreka tutaj dali... Ty, Shrek, widziałeś? Jesteś w grze. Oj, Kermit. Kermit był tutaj, prawda? Dokładnie, bierzemy Kermita i mamy kolejny pieniążek, więc pamiętajcie, że my nie możemy otworzyć tego czegoś tutaj. Okej, jakiś taki zielony stworek. Dobra, tego tutaj też nie możemy otwierać. Co my tutaj mamy? Tego tutaj też otworzyć nie możemy, więc ja szybko idę zobaczyć, co jest tu. A tutaj był taki zielony stworek, znowu też jakiś Pepe, czy ja nie wiem w ogóle, kto to był. Tutaj znowu też nie możemy tego otworzyć, więc muszę zapamiętać. Dobra, co my tutaj będziemy mieli? O, tu jest ten, więc mamy, moi drodzy, już trzeci kluczyk i musimy znaleźć jeszcze Shreka. Gdzie jest Shrek? Dobra, tego nie możemy. Shrek! Zobaczcie, jakie on ma okulary, tak jak ja, ty! No przecież to jest niemożliwe. To jest normalnie Shrek i to jestem ja, patrzcie. Możemy mu założyć te okularki. Niestety jego twarz jest za szeroka, żeby mu je założyć, ale my teraz szybko pobiegniemy sobie tu, bo tu był Shrek, prawda? I mamy wszystkie cztery kluczyki, proszę. Dobra, mamy wszystkie cztery kluczyki, więc na spokojnie podchodzimy teraz do tych drzwi i cyk. Czekaj, bo to nie działa. Halo? A, muszę wyciągnąć ten kluczyk, dobra. Zbugowało się coś. Zbugowało się coś, bo ja dwa razy wsadziłem jeden kluczyk do jednego tego. Na serio? Czemu ta gierka jest taka zbugowana, no? O.
Juniorski, czy ja i Elsa możemy nagrywać?
Jak będziecie chcieli, to czemu nie? Od Kubiksonek. YouTube. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Dobra, mamy wszystkie cztery kluczyki, tylko niech to się teraz nie zbuguje. Raz, dwa, trzy i cztery. Dobra, jest, mamy to. Otwieramy, let's go! Możemy wchodzić, moi drodzy, na kolejny poziom. A kolejny poziom to jest jaki? Ja się wolę cofnąć, bo wydaje mi się, że coś tutaj z tyłu będzie. Nie ma żadnego spray can. Tutaj też niczego nie ma, więc wydaje mi się, że możemy sobie po prostu przeskoczyć tu. Dobra, no i co? Biegniemy przed siebie. O, Trixie?
Hi, Trixie. What's wrong with you?
Trixie? Co się z tobą stało?
Inspector Hector turned me into a
Zamienił mnie w potwora. You look so strong and big. Jesteś taka wielka i taka silna. Przepraszam, że ci to zrobił.
Sorry that he did this to you.
Yes, I look fat now.
Teraz wyglądam strasznie grubo. Geralt said that you can be my girlfriend now. Geralt powiedział, że możesz być teraz moją dziewczyną.
Gerald said that you can be my girlfriend now.
Did Gerald say that?
Okej, super.
Great. Good luck with the Dutch rudder.
Ona powiedziała coś po chińsku, teraz mnie zaatakowała. Dobra, czyli ja już widzę, że my musimy do niej podejść i my będziemy teraz musieli tutaj odpowiadać
What's wrong with you?
Inspector Hector turned me into a monster!
dobrze na pytania. Okej, on zamienił mnie ten... Przepraszam, że ci to zrobił. Nie mogę jej powiedzieć, że Geralt pozwolił mi ciebie wziąć jako dziewczynę, więc weźmiemy I found Geralt, but he ran away
Yes, I look fat now.
I found Gerald, but he ran away somewhere.
somewhere. On gdzieś po prostu uciekł. Uciekł ten Geralt.
I'm not surprised. He's black, strong, agile.
On jest czarny, silny i przystojny. Super masz manicure, by the way, cool makeup. Albo masz make-up, albo manicure. Co mam jej teraz powiedzieć? Powiemy, że ma manicure dobry.
By the way, cool manicure.
Oh, Jack, stop it!
O, przestań. Okej, dobra, czyli musimy jej to powiedzieć. You will help me defeat that bastard. Czyli pomożesz mi pokonać Hectora. We'll find a Gerald and go and tear that bastard. Pójdziemy poszukać Geralda i obedrzemy go ze skóry. Wydaje mi się, że musimy iść teraz pokonać tego bossa.
You will help me defeat that Pedoras.
Do you think if I turned into a monster, you can use me now as you want?
Czyli musimy iść jednak do Geralda. Okej, niech tak będzie. Dobra, teraz mu powiemy, albo raczej jej, we will find a Gerald and go and tear that bastard.
We'll find a Gerald and go and tear that Pedoras.
Czyli pójdziemy go teraz obedrzeć ze skóry.
I like the idea, but you have to do it yourself. And I ran. See you soon.
Za niedługo się zobaczymy, ja uciekam. No dobra, niech będzie. Ona tam dalej pobiegła. Okej, spoko. Czy teraz będzie walka z bossem? Moi drodzy, mamy teraz walkę z bossem.
We meet again, you little asshole.
Jak sami widzicie, inspektor Hector już tutaj stoi.
Let's fight without unnecessary words.
Okej, walczmy teraz bez zbędnych słów.
Okay, bitch.
Dobra, moi drodzy, mamy teraz tutaj dobrą nutę. Oh my god, dobra, to jest teraz coś innego. Muszę znowu przeskakiwać, ale czekajcie. O! Czyli on mnie teraz tak atakuje. No muszę wam powiedzieć, że on teraz jest bossem, który jest o wiele silniejszy. I my oczywiście musimy... Oh my god, czy on mnie teraz trafił? Chyba mnie nie trafił. Dobra, lecę teraz szybko tu. Musimy go zamrozić i oczywiście znowu go teraz tutaj po raz kolejny uderzamy. Jak sami widzicie, on jest teraz o wiele strong, czyli jest teraz silniejszy, niżeli był. <laughs> Co on tutaj robi? To jest niemożliwe. Dobra, uderzamy go tutaj. Dobra, moi drodzy, muszę ostatni raz zdobyć efekt zamrożenia tego typiarza. Dobra, on mnie teraz tutaj nie uderzył. Zamrażamy go i uderzamy. No i co? Już koniec.
You've kicked my ass again.
You little asshole. I'm going to gather my power and wait for the next fight.
Gdzie on jest w ogóle?
Next time I'll bring my friends and you won't stand a chance, Pidor.
Okej. Pikor? Czy on znowu ucieka? On znowu gdzieś poleciał. Udało nam się, moi drodzy, go pokonać po raz drugi. Jest to End of Chapter 2 i wydaje mi się, że za niedługo będzie End of Chapter 3. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek ze Subway Surfer Chapter 2 podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!